Siema, z tej strony Verage i dzisiaj będziemy sobie grali w League of Legends z Dominikiem. Siema, Dominik.
Cześć, cześć.
Dobra, jak na razie to idziemy na bota. Dominik jest Gravesem, ja jestem Soraką. Na dżunglę mamy Rengara. Na mida pójdzie Veigar i Jax na topa. Natomiast z drugiego zespołu Lee Sin pójdzie na dżunglę, Caitlyn z nami na bota, Cho'Gath na topa i Yasuo na mida. No może być ciężko.
Co mam jeszcze kupić?
Ale czekaj, ty jesteś kim? Gravesem. Wiesz co, myślę, że kupisz to ostrze. Chyba będzie git.
Ale nie, jako skill.
Aha. Czekaj, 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 czekaj. On chyba pod... Chyba Q, bo on ma właśnie takie...
Dziwny jest.
A co on takiego dziwnego ma?
Chuj jest już dziwne, kurwa, jakieś.
Q jest dziwne? To znaczy, bo on ma TT. Naboje, nie? Musi po dwóch tych strzałach przeładować.
Czemu ty w ogóle masz Sorakę?
No bo leczy. Soraka jest najlepszą kontrolą na wszystkie postacie.
O, do tego to możemy.
No, przydałoby się.
Zobacz, jak on strzela w ogóle.
Ty właśnie, a te, zobacz, czy to działa na autoataki, czy autoataki masz normalnie i to działa tylko na twoje Q. Chyba normalnie masz autoataki, nie?
Nie, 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 chyba właśnie tak jest, że on strzela dwie strzałki i ładuje.
O kurde, jak tak jest, to... O kurde.
On chyba odrzuca jeszcze, nie wiem, zaraz zobaczymy.
Ja w ogóle bym sobie kupił postać taką za 6, najlepiej Yasuo, ale nie wiem, czy ten, jak on się sprawdza jeszcze, czy on w mecie teraz będzie.
Zobacz, że teraz te potworki się wcześniej pojawiają. No, on odrzuca tymi atakami, jeszcze ładuje.
Dobra. Poradź sobie? Tego małego jeszcze. Dobra. To on zginie chyba.
Nie, no ale
Dobra, już myślałem. Dobra, to w ogóle zapomniałem, co to Q daje.
nie jest taki zły, bo odrzuca. Nawet spoko.
Zsyła gwiazdy w wybranym miejscu. Wrogowie stojący w miejscu wybuchu otrzymają... Aha.
Ja na początku myślałem, no bo grałem z gościem, no nie, ja myślałem, że on musi R to przeładowywać.
<laughs> Ja pierdziel. Te przyzwyczajenia, nie?
Soraka, bo leczy.
Jebnij tam bardzo krzaki.
Dobra, już leci.
Ale tak trochę dalej.
A, faktycznie, bo jeszcze byśmy widzieli to. O, tej lisi, ale jajca. Chodź, chodź tu, kurwo.
O, dobra. Czekaj.
Czekaj, bo to nami idzie. Jakbyśmy to dobrze zrobili. Dobra, jebać go.
Dobra, mamy.
No, krab jest nasz. O, ty ruro, pływająca. Chodź tu, krabie. Jaka walka, ty. Masz, ziomek.
O, piździe uszu.
Soraka, bo leczy. I co? I mają schizy. My łapiemy tylko powiew świeżej bryzy. Mhm.
Dawaj, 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 dawaj.
Ups, upsik.
Ty, czemu ja mam w ogóle, kurwa, tego Ignite'a? Ja pierdolę.
O, bo się pogniewamy, słuchaj.
Czemu ja mam Ignite'a?
<clears throat>
Obym te masterki miał dobre.
Ja wziąłem, ja mam masę...
Nie użyli heala, czy nie?
Oni użyli... Nie, to są potki chyba. Znaczy to na pewno są potki, ale... W ogóle teraz to było twoje Q, nie?
No.
Strasznie mnie dziwi to Q.
Ono tak wraca, ale wiesz co, kurwa, to ma jebnięcie, jak tak wraca.
Bo to teraz trochę działa jak ten, jak Q tego. Jak on się nazywa? Ekko.
No.
Że właśnie tam, gdzie pójdziesz, to właśnie wraca do ciebie, jak taki bumerang. Dobra, bo to sobie trochę już sobie za dużo pozwalają. No tutaj Soraka coś odwala, nie wiem w ogóle.
Jaka pora.
Był nami.
Jakby, wiesz co, jakby to miało takie coś, że bije kilka milionów naraz.
O jest.
To chyba tak nie ma, czy jest, bo ja nawet nie założyłem.
Twoje Q?
No, znaczy nie, mój w ogóle autoatak, on bije kilka naraz? Nie, jednego. A szkoda, jakby tak bił kilka, to by było nie.
No, to byłoby spoko, bo no to taki, wiesz, shotgun, nie? Więc powinien tak jakby logiczne by było, jakby bił kilka.
Wiesz, to nie jest taki zły.
Właśnie, totemik nie mam.
Daj, dawaj ją, porobimy kupę.
Gdzieś tu pierdolę.
No zajebana, skillowała.
Szmatę.
No i tak nie mamy.
Dobra.
Więc nie szarżuj teraz. Czekaj, nie mają heala, jakbyśmy to ładnie zagrali.
Aj. Wiem. Ja bym ją mógł, <clears throat> jakby ona się bardziej zostawiła, mógłbym ją ten wyczerpać. Użyłbym egzosta. Ale nie no.
Kurwa.
Wiem.
Pizda jebana ją leczy.
Dokładnie. No.
Weź tą pułapkę, żeby kurwa się potem nie nadział na nią.
Ała. Tu jest jeszcze jedna.
No chyba nie bije.
Kurwa.
No ja. Co to? O, ona ma takie jebnięcie teraz. Że jak wejdziesz na tą pułapkę, ona cię może dużo odległości. Ile ona ma HP?
Nie, ja byłem akurat w tym, jak jest teraz ten, to jest przedsezon czy sezon?
Przedsezon.
Przedsezon jeszcze. No to ja właśnie ten, za bardzo nie ogarniałem się.
Ta top wygrywa. O, dawaj, dawaj, tu mamy.
Uważaj, bo on z tymi kulkami będzie walił. Ale to co brzmiało. Będzie walił kulkami.
Chodź, chodź, bo on nami idzie z góry.
No wiem, ale to co ta ryba może ci zrobić? Jak ten on nawet nie może kulką trafić. Dobra, cofasz.
No, popilnuj trochę. Ja kupię sobie już ten duży mieczyk.
Dobra. Nie wiedziałeś przypadkiem, gdzie poszedł Lisin? Czy on poszedł bardziej na górę?
Na górę weź mu tam daj.
Pinga.
Idzie.
O, dobra.
Idę do ciebie.
No to spoko.
Teraz będę miał trochę jebnięcia. Ile ma farmy?
Ja bym sobie kupił...
22, kurwa,
O kurde, myszka mi się ten...
nie kurwa, jak na silvery. Dobra. Rengar idzie. Kurwa, dużo HP to nie ma. Kurwa! Dał blać. Dobra, mamy.
Okej.
Ty, ma pierdolnięcie ten Graves.
No.
Warda, proszę na górę rzucić.
O właśnie. Oni tutaj warta chyba mieli.
Czekaj, chodź, jak ona jest pod wieżą, to ją porobimy. Chodź.
Dobra, idę.
Dawaj, dawaj ją bierzemy. Dobra.
Masz.
Mi wierzy, na co ty
No ale teraz to już tak nie dam rady.
Zobacz, jakie to jest fajne, on odrzuca wszystko. Fajnie się tym farmi.
<laughs> Soraka, boleczy.
Kurwa, czemu wieża mnie bije?
Bo ją biłeś.
Kurwa, nawet nie zauważyłem.
A i myślałem, że jeszcze tak lekko drasnę tym. Okej. Prędkość ruchu... A, dobra, no to wiem. Teraz można dwa totemy, tak? Walnąć. Ja pierdzielę.
Co?
Nie, no bo kliknąłem Q i jakby Soraka mi sama podeszła i ten... Nie walnęła. Właśnie tym Q. No dawaj.
Czekaj, czekaj. No, za dużo mam. Dawaj. Kurwa! Suko jebana. Nie miałem...
Szmaty.
Many nie mam.
<clears throat> A szkoda. Kurde, jeszcze mogłem F użyć, no. Nie pomyślałem, żeby ją wyczerpać.
Ja to mogę cofnąć. Czekaj, będę miał manę.
No lipa.
Wiesz co, ona użyła heala. Ulti podpalenie i by ją załatwiło. Ile ten 100 many, a ja mam 93. Czekaj, nie, nie. Chodź, spróbujemy.
No ja dobra, to już w ogóle nie wyszło.
Nie, bo nie podeszło. Chodzi mi o tą.
O kurde.
Kurwa! Kurwa, płoń! No idź ty, laga mam! Dobra, działa.
Ja pierdzielę, że...
Ale mi się zwiesiło, myślałem, że już pierdolne.
Ja musiałem nawet ten, ulta zużyć. Znaczy no nie musiałem, ale kurde...
Ale dobrze, że użyłeś, bo ja miałem, wiesz, takie ścięcie.
Dobra, skoro jej nie ma, to się przyda na te pułapki wejść. Really?
Dobra, chodź, bo zaraz Lee może przyjść. Nas dojechać tutaj.
No, dobra, to dalej sobie cofniemy. W sumie oni smoka robią, ale... Ale, aha, dobra. Ale, że jest Jax.
Zobacz, Jack już ma 3-0.
<clears throat> Dobra, 100% regeneracji zdrowia, 100% regeneracji many, 10%. O kurde, ej to, o ho, ho.
Nie wiem, co mógł pierwsze kupić, kurwa.
Bierę, ale itemy. Dobra, może sobie jeszcze wezmę tak profilaktycznie. Dwa ciasteczka.
Jak kupię pinka.
Ej, teraz w ogóle jest coś zamiast tej? Zamiast many? W sensie...
Na mida. Co mówisz?
Aha, dobra, nie, bo tak, że ten, że usunęli te fiolki na manę, nie? I...
Chodź na mida.
Na mida? Dobra, to ja pójdę tak bardziej od bota. Z Rengarem przyjdę. No, Lee Sin jeszcze się załapie. O kurde.
Dawaj, nie boimy się tutaj.
Jakby się trochę cofnął szmata. Szmaciarz, kurde.
Co on, dwa jaja sobie robi?
Nie wiem, jakiś głupi.
Chodź, chodź na bota szybko. Kurwa, gdzieś tam tu, dobra.
Ty, Towera, no faktycznie. Ja pierdzielę.
Przyjdą.
<clears throat> Nie, oni pewnie cofnęli, bo się bali, że przyjdziemy. O kurde, sorry. Dobra, ja na te pułapki, nie? Zgarnę te pułapki. Myszka mi czasami właśnie tak się zacina. Nie wiem dlaczego, bo kabel chyba ma właśnie coś taki rozwalony.
Wiesz co, jak walę tym autoataku, no nie?
No, jak walisz, tak.
No jak walę.
<laughs> No.
To jak jest krytyk, to chyba wszystkich bije dookoła. Ej, chodź, bo nami schodzi.
O kurde.
Dawaj, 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 dawaj.
Kto tam nam? A, Rengar nam. Żeby ją podejmować.
Na chuj on fleszuje.
Ej, tutaj idzie Lee Sin do nas.
Ja się nawet nie mam czym uderzyć.
Serio słyszał? Kurde.
Kurwa, gdybym miał manę.
Gdybym więcej bił, to bym ich sam porobił normalnie. O ty! What?
Co ona odjebała?
To cały ult był?
Rengar ma 4-0.
O.
That was so close, serio.
Nie, nie było close. Dawajcie, no dawajcie.
Nie teraz.
Ja pierdzielę, ja to jestem głupi, ty.
Ile ich tam zeszło?
Ja pierdzielę, ale oni są głupi. To jest kurwa głupi team, ty.
Ja pierdzielę, jak ten, no w sumie ja też teraz skilla zwaliłem, ale ten słowo to już kompletnie. On tak nie potrafi rzucać tego.
Dobra, nie chcę.
Nie potrafi rzucać cholera już po Yasuo,
No tak.
Kurde. Miniony mnie atakują, weźcie te miniony.
Kurwa, lamus przeżył. Dobra, bierzemy wieżę.
No. Ty, 12-1 jest, nawet nie wiedziałem.
No ale co na midzie się dzieje?
12-1, o kurde. To cofamy, nie? Ja to cofam.
Sobie już nie wstałem.
No nie wiem. Muszę cię ten... się opiekować tobą, nie? Dobra. Cool. O kurwa.
O, zajebała teraz.
Ty widziałeś, ile ja jej zapierdalam z Q?
No to dawaj.
No sporo jej bije, ty.
No, jak walę ten... Jak to się nazywa? Krytyka, to wtedy bije wszystkich dookoła.
No.
Fajne to jest, fajnie to działa.
O ty.
A, jebany... Nasz szmaciarzu. Nie szczepiłem do tego.
Lubię takie akcje. Niezbędne przedmioty. Dobra, to by mi się w miarę przydało. Tylko nie wiem, tworzysz... O! Więź z wybranym sojusznikiem.
Mówisz?
Zwiastun z Zekea. I masz, tworzysz więź z wybranym sojusznikiem. Ale to są no, użycie. Nie wiem za bardzo, o co chodzi. Kupię sobie moc umiejętności dwa razy. Kupię do tego jeszcze buty.
Chyba w minucie będzie sur.
No też mi się daje. A która jest ten? Bo nie widzę. Bo mi tu zasłania. Która jest minuta?
17.
No coś takiego, dobra. Ale nie no. 15-1. Ty, nie dość, że 15-1 i oni mają jednego killa, to wiesz, kto zrobił tego jednego killa? Nami.
O kurwa.
No idę, idę, idę.
Jebana szmata! Healowała się, ja oczywiście nie mam heala. Robiły mnie. Kurwa, ale flashują.
No nie. Sam slashował, jakbym miał dobrą postać.
To który pierwszy kurwa tam. Dokładnie. Ja tam sobie bota sam ogarnę.
No. No ty 18-2, kto zabił? Caitlyn, fajnie.
No jest fajny tutaj. Robi robotę.
No dobra, to idę do ciebie. A to jest co? Zwiększa... Aha, bo to jest tak jaki... Aha, okej. Upsik.
Kurwa! Co nam pierdala? Ty, ale to zrobiłeś zajebiście.
Nie, nie, <laughs> nie ma za co. O kurwa ty.
Kurwa, ile ich tu idzie, co was pojebało?
Aż mi się gra ten zlagowała. Szkoda, myślałem, że dotrę do końca gry ze statami ze zgonami na zero, ale no jednak się nie udało. Mhm.
Dał.
Dobra, many. W sumie many mam dużo, ale czemu nie jeszcze więcej? Dobra. Ty, no to zaraz stwór chyba będzie, nie?
No, coś mi się wydaje, chociaż
Chociaż niby...
topa już bierze, tak? No.
No ale już tak powoli widzę, że zaczyna już coś tam kombinować.
Kurwa, tak nawidowanie coś na się bawi.
No nie? Też tak właśnie mi się wydaje, że... Tu jest smok? Nie ma smoka. Przed chwilą chyba robili.
No i co jest grane? Tak.
Ile masz pingu?
No właśnie pingu nie mam dużego, ale...
No to FPS-y.
Nie. Tak kurwa nie wiem, co ja mam tam iść?
O kurwa. No jebany ty.
Kurwa, co jest? Jebany komputer. Też masz takie lagi, kurwa?
Wiesz co, wczoraj miałem, ale to wczoraj chyba jakieś serwerowe były, albo...
Ja właśnie teraz też, o, tu podnosi na zmienia połączenia.
O, widzisz?
O, jetpack no.
Wywaliło cię?
No wyjebał. Nie na ryj, kurwa.
<laughs> Ja pierdzie.
Jaka też. O, no i mnie teraz też podłączyło jakiego. Dobra, chodźmy razem, bo kurwa mnie upierdolą, bo jestem zjebany.
No. To chodź tutaj.
Czekaj, chodź weźmiemy tego.
O, Czogat akurat sobie wyszedł. To możemy Czogata jeszcze wziąć. Lipa, że musisz przeładować, ale też myślałem, że dłużej będzie to przeładowywało.
Czekaj, chodź, ja idę do domu.
No dobra.
Tylko zamknij. Chodź, no.
Zamknę. No to wychodź, bo tu miniony akurat idą i mnie zobaczą. O ja pierdzielę.
Ach, kurwa, to była akcja, ale go porobiłem.
Jeszcze ten. Myślałem, że zginiesz, to cię uleczyłem, nie?
No, brakowało też moje wzięcie. Jak to ma? Kurwa, 1-8.
O, to co? Ej, bo oni się...
Nie ujebał.
Ej, bo oni powoli, kurczę, zaczynają nas zabijać.
No wiem.
I to nie jest dobre.
Lejć raczej na chuj.
Soraka, bo leczy.
Nie wiem, czemu nie mogłem go.
Ty.
Co, kurwa?
Aj. Zrobi się. Dwa trupy.
Chciał fleszować, kurwa, musiał pierdolony. Nienawidzę.
Nie wiem, Rabadona? Może Rabadona bym wtedy z tego kunu naprawdę sporowali.
Teraz będę miał.
Dobra, więc tak, to mam użycie. Tworzysz więź z wybranym sojusznikiem.
Ty, ale ja mam dobry item. Jeśli powiedzmy, znaczy nie wiem, czy to tak działa, ale jeśli powiedzmy, że cię zestunowało albo coś, nie? To jeśli użyję właśnie tego itemu na tobie,
No.
to usuwa z ciebie wszystkie efekty. No nie wiem, czy negatywne. Usunie wszystkie pozostałe efekty. Przewodu. O, tego...
Znaczy negatywne, no nie pozytywne, nie?
<laughs> No właśnie nie wiem, kurde. Dobra, dobra. Lecimy. Siema Katie. Ta już ucieka, ale ją złapie Veigar. Hyc.
Nawet nie idę.
Hyc do worka. Głupia dziwka.
Kurwa do wora. Ale na kurwa teraz.
Jeszcze kopytami po twarzy ją posmieram. <clears throat> Leczyć i chronić.
Tak mówi.
No.
Kurwa, zobacz, jak oni grają podstawowo. Dawaj.
No.
Dawaj szybko tego. Ty, ja po 400 biję. Kurwa, zjebie, wypierdalaj. Kurwa!
A ja to muszę cofnąć.
Jest na
Kurde, no.
Ja sobie ucieknę, kurwa.
No, byłoby szkoda. Idę na mida. 4, 3, 5. Czy mogę jeszcze kupić, zbierać na jakiś item? Item? Nie no, w sumie tylko to. A właśnie, na co ja a dobra, różdżkę na to mam. Chyba że buty sobie.
Kurwa, co jest? Ja pierdolę.
Żywność.
Dobra, ty.
Co, się poddali? O, a ja tu, kurczę, wybierałem buty, no. O, rady, dobra.
Dzięki za grę.
No dobra. Także w tym odcinku to wszystko. Jeśli chcecie, to możecie tam komentować. I z pewnością może jeszcze jakieś się pojawią na kanale. To trzymajcie się, do usłyszenia, cześć. Bęk, dziwko.
Fajnie było.